I jeszcze jedno, ludzie. Patrzcie, wchodzimy na stronę y, ja y, jerdole kropka com. Dobrze. I patrzcie, co ja teraz zrobię. Jezu, coś nie wyszło, cholera. O, no teraz kurwa jest dobrze. No i patrzcie, tutaj mamy stronkę, której, na której możemy się wyżyć za krzywdy, które nam zrobiono, więc patrzcie, co teraz zrobię. Klikamy, załóż nowy temat. W temacie piszemy: nienawidzę yy, ciapskładu. Dobrze, tak piszemy. Tutaj piszemy: ciapskład to zasra... Mm, zasrana sekta sat, y, satanistów, która y, śmie, no, no śmierdzi. E, dobrze, więc teraz już chyba mamy wszystko. Więc teraz piszemy tutaj y, mój nick. O, a tutaj ten gówniany kod. Okej. No i patrzcie. Teraz mamy temat nienawidzę ciapskładu. I mamy. Więc proszę, dopiszcie się tutaj, jeśli się ze mną zgadzacie. Powodzenia i życzę, życzę miłego dnia.